Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Chyba nikt z Was nie spodziewał się, że pokażę na tym kanale nieotwarty zestaw serii LEGO Ideas o numerze osiem, czyli Instytut Badawczy. sto sześćdziesiąt pięć elementów i cena katalogowa na poziomie osiemdziesięciu złotych. Zestaw został wydany w roku dwa tysiące czternastym. Ja kupiłem go już w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i zapłaciłem za niego dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale to był taki impuls, bo przeglądałem sobie oferty i mówię, kurczę, może kupiłbym sobie coś takiego archiwalnego z Ideas, albo w ogóle z jakiejś takiej serii, do której mam słabość, ale coś takiego niedużego, żeby po prostu też nie przegiąć z ceną, ale też coś, co może być dla Was ciekawe. I wydaje mi się, że właśnie ten zestaw ciekawy zdecydowanie będzie, bo jest to komplet takich trzech niewielkich dioramek, gdzie możemy sobie zerknąć takie sceny, które dzieją się właśnie w jakichś muzeach, w jakichś laboratoriach i tak dalej. No bo mamy tutaj coś, co nawiązuje do astronomii, do chemii i też do paleontologii. Mamy szkielet dinozaura. Co prawda te rzeczy są takie najbardziej, powiedziałbym, ten dinozaur taki umowny jest dość mocno, ale biorąc pod uwagę, jak jest to niewielki zestaw, to myślę, że i tak może sprawić frajdę. Poza tym w ogóle ten set z Ideas wygląda jeszcze jakoś tak ekskluzywnie. Mamy ten karton podnoszony do góry i jakoś tak mam słabość do serii Ideas i stwierdziłem, że a kupię, zmarnuję trochę kasy i pokażę Wam po prostu to, jak to wyglądało w środku. Brakuje mi po prostu w Ideas takich zestawów, które byłyby relatywnie niedrogie, które byłyby nieduże, bo raczej zestawy tych gabarytów w ostatnich latach trafiają do nas jako gratisy do zakupów za wyższą kwotę, a do możliwości zakupu trafiają zestawy z Ideas, które są duże, które są drogie, a trochę mi brakuje doceniania takich małych, uroczych konstrukcji. Nie wiem, ostatnio mam coś takiego, że jest mi żal otwierać pudełek ze starymi zestawami. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, no ale z drugiej strony jest to kawałek historii. To jest też jeden z tych pierwszych zestawów z LEGO Ideas. No dobra, tak to wygląda z drugiej strony. Możemy sobie tutaj zobaczyć te mini makiety, bo myślę, że tak najlepiej jest je nazywać. I tak jak mówiłem, te dwie wyglądają zdecydowanie ciekawiej, <laughs> aniżeli te, ten fragment z ekspozycją, gdzie mamy szkielet dinozaura. Ale dobra, nie ma co narzekać, trzeba otworzyć. I ja zastanawiam się, czy tutaj nie będzie jakiegoś psikusa, może się okazać, że coś tam jest nie halo. Podnosimy wieko, a pod wiekiem znalazły się naturalnie worki z klockami. Te zostały podzielone na numerację od jedynki do trójki, więc zakładam, że jeden worek to po prostu będzie jedna mała makieta. I co istotne, zestaw tak mały, tak tani katalogowo zawierał separator. No to akurat jest zdecydowanie na plus.
Instrukcja jest, muszę powiedzieć, taka jakby ekskluzywna, bo tutaj zdecydowanie czuć papier, którego nie czułem dawno albo i w ogóle. Ona jest po prostu z grubego papieru i w ogóle papier w środku też jest gruby. No i mamy tutaj informacje o paleontologach, o astronomach i o chemikach. A tak możecie sobie jeszcze zobaczyć, jak wyglądają inne zestawy z Ideas, jak mieliśmy tutaj na przykład łazik Curiosity, jak mieliśmy też pierwszego DeLoreana, czy zestaw z Minecrafta. No dobra, tutaj już chyba zaczynamy budowę, a jakże, to ja w takim razie zabieram się za budowanie i zaraz pooglądamy sobie te małe cudeńka. Pora na rodzinne zdjęcie, ale zaraz wszystkie drobne elementy będziemy mogli sobie pooglądać oddzielnie. To znaczy drobne elementy. Naturalnie chodzi o te maleńkie makiety, które przedstawiają kobiety badające dobrze nam znany świat. Nie wiem, od której zacznę pierwszej. Może od paleontolożki? Przedstawienie tej postaci składa się z trzech elementów. Mamy tutaj taki bardzo duży mikroskop, pod którym możemy oglądać sobie kości dinozaurów. Mamy też e, naturalnie fragment wystawy pod postacią takiego szkieletu. Zakładamy, że jest to T-Rex. Poznaję po rączkach, ale ogólnie rzecz biorąc ta konstrukcja jest bardzo umowna. To jest po prostu dinozaur zrobiony z kilkudziesięciu elementów. Trochę wygląda pokracznie, zdecydowanie lepsze szkielety pojawiły się też w serii Ideas, gdzie mamy właśnie zestaw ze szkieletami dinozaurów. One są po prostu zrobione w zdecydowanie ciekawszy sposób. Wrzucałem kiedyś recenzję, możecie zerknąć na ten set. No a tutaj mamy po prostu taki model z kości podparty jakimś patyczkiem, a jeśli chodzi o badaczkę, ona prezentuje się w ten sposób. Mamy na wyposażeniu też lupę. A jeśli chodzi o buźkę z drugiej strony, to ona wygląda w ten sposób. Chyba ktoś ją mocno zeźlił. No i jeszcze ostatni element, czyli mikroskop, pod którym umieszczona jest kość dinozaura, którą możemy sobie zbadać i zobaczyć, jak one wyglądały z bliska. Pora teraz na chemiczkę, która została wyposażona w troszeczkę takiej laboratoryjnej aparatury. Mamy tutaj kolby, mamy jakieś butelki i tym podobne rzeczy. Tu z kolei są schowane kubki, a w tej szufladzie znajdziemy kilka strzykawek. To myślę, że może być takie wyposażenie, które doskonale znacie z zestawów z serii LEGO Jurassic World. A jeśli chodzi o samą chemiczkę, to tak prezentuje się minifigurka, która ma ją przedstawiać. Z drugiej strony buźka jest już zdecydowanie spokojniejsza, a tutaj prezentuje dobrze znaną maksymę: pamiętaj, chemiku młody, nigdy nie wlewaj kwasu do wody. Tu jeszcze mamy kolejną kolbę i jeszcze kolejny jakiś szklany element, w którym znajduje się może coś płynnego, na pewno coś wybuchowego, bo ta mina właśnie to sugeruje.
I na koniec potwierdzenie tego, że Kopernik była kobietą. Tutaj mamy naprawdę bardzo fajny element, bo na początku bałem się, że to może być naklejka. Pewnie gdyby ten zestaw został wydany w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, to by tak było. Ale tutaj mamy nadruk i on pokazuje nam różnej maści gwiazdy, które składają się w różne zbiory. Możemy to zobaczyć na niebie, a tu z kolei mamy bardzo duży teleskop. Swoją drogą wygląda całkiem przyzwoicie. No i tu jeszcze możemy na podstawce znaleźć troszeczkę takiej typowo muzealnej posadzki. Z kolei nasza badaczka jest przedstawiona w ten sposób. Tutaj jest bardzo uśmiechnięta, a z drugiej strony widać, że chyba jednak pomyliła wielki wóz z małym wozem albo dokonała jeszcze większej pomyłki. W każdym razie wygląda to naprawdę całkiem sympatycznie. Naprawdę we współczesnych zestawach z LEGO Ideas brakuje tego, żeby pojawiały się wśród nich takie małe, niedrogie smaczki. I tak jak mówiłem wcześniej, teraz małe projekty z Ideas raczej pojawiają się jako gratisy do dość dużej kwoty, którą trzeba wydać na zakupy. A gdyby taki zestaw pojawił się dzisiaj, czy nawet nie taki, ale zestaw o tych wymiarach i w tej cenie katalogowej, to ja naprawdę byłbym za, bo uważam, że warto pokazywać choćby takie ciekawe zawody, ale przede wszystkim warto pokazywać nieduże, kreatywne konstrukcje, które mogą być czymś ekskluzywnym po latach, jak się okazuje, no bo zapłaciłem za ten zestaw mniej więcej trzykrotność ceny katalogowej, a naprawdę sprawiło mi to dużo frajdy i też myślę, że ten zestaw naprawdę czuć, że jest ekskluzywny. Widać, że na początku seria Ideas była takim produktem premium, bo i pudełko wyglądało ciekawie i też instrukcja była na lepszym papierze, a teraz jakoś tak, kiedy te zestawy są bardzo często wydawane, to one już tracą na ekskluzywności. W każdym razie zestaw Wam polecam, o ile chcecie za niego przepłacić, bo niestety już teraz w dobrej cenie go nie kupicie, ale naprawdę to jest fajny, łakomy kąsek dla kolekcjonerów. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!